Z. Zmień. Czy na pewno chcesz tak?
Witajcie, tu Matus, a to jest kolejny odcinek. Zagrajmy w Reksio i Czarodziei, jesteśmy w Bobrorze. Wykonaliśmy questa i tu mamy Barandalfa.
Barandalfie, czy mógłbyś nam w czymś pomóc?
Czy mógłbym pomóc? Tak, chyba rzeczywiście mógłbym pomóc.
Zapytaj o drób chaosu. Zapytaj o tego.
Tak, czas najwyższy odkryć, kto za tym wszystkim stoi. Czas zacieśnić pierścień podejrzeń. Spróbujcie je wszystkie zgromadzić i jakoś ze sobą związać. Ja wiem tylko jedno. Co najmniej jedna część stroju tego, który tak potwornie mąci, jest niebieska. Być może i płaszcz, i kapelusz.
Reksiu, czemu nie wybrałeś niebieskiej kości?
I to chyba wszystko.
I ruszyli.
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Ałała! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, oj, oj, oj! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu! Au! A, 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 o, o matku, o, au! A, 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 o, o matku, o, o, a, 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 o, o matku, o, a, ałała! A, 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 o, o matku, au! A, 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 o, au, au! A, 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 o, o matku, oj! A, a, au! A, a, oj, oj, oj! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja, oj, oj, oj! A, a,
Krety pod ziemię!
a, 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 au, au! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu!
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Widzę magik przed nami.
Czy na pewno chcę? Tak. Kontynuuj grę.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Plaga much. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego, plaga much. Trafionego nim przeciwnika otoczą irytujące owady i będą mu przeszkadzały w rzucaniu czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Czyli lecimy teraz do krainy bajek.
Zapisz, czy na pewno chcesz zapisać? Tak. Kontynuuj grę.
Latanie na miotłach. Tfu, powinni tego zabronić.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu, a, to, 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 to już koniec. Co, co, co ja tu robię? A, a, ałała, ałała. A, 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 o, o matku, o, au, au. A, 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 o, o mat, ałała, ałała. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu, a, to, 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 to już koniec. Co, co, co ja tu robię? A, a, nie, niech ja dorwę te koguty. A, a, na, na Boga, na Boga twaroga, ja nie chcę umierać. A, he, he, hej, cio, ciągle żyję. He, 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 jestem. Oj, oj, oj. A, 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 o, o, au, au. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie, oj, oj, oj. A, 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 o, o matku, o, a, au, au. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, oj.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Przed nami kraina bajek.
I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Za to z całą masą mniejszych przeszkód. Tu. La, la, la.
Zap, czy na pewno chcesz zapisać? Tak. Kontynuuj grę. Nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
Au, au. Au, au. Au, au.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył. Zaczy na pewno tak. Kontynuuj grę.
Zapytaj o krainę, zapytaj o Chrumburaka, zapytaj, czy możesz go wziąć ze sobą jako przewodnika. Hał, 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 hał.
Oczywiście, z wielką przyjemnością. Z góry przepraszam, jeśli okaże się dla was ciężarem.
No nie wierzę.
Ruszajmy, przyjaciele! Mogę tak do was mówić? O, ja biedna! Mój czerwony kapturek porwany! I jak ja się teraz pokażę babci!
Nie martw się, czerwony kapturku, znajdziemy kogoś, kto ci go zszyje.
O, dziękuję, panie Krecie. No, naprawcie mój kap... Przyjaciele, poznajcie samą królewnę Śnieżkę! Och, gdzież oni są, ci moi brodaci maluczkowie?
Witaj jaśnie panienko, a czemuż to czemuż grymas frasuje twoje cudne lico?
Witajcie, podróżnicy! Rozpaczam, bowiem moi przyjaciele, krasnoludkowie w liczbie siedmiu wybrali się zbadać podziemia chatki z piernika i dotąd nie wrócili. Och, znajdźcie ich, a dam wam to piękne, ale najprawdopodobniej zatrute jabłko, które dostałam od starej wieśniaczki. A oto sam przesławny szewczyk Dratewka.
Witam, witam jegomościów, przesławny rzeczywiście jestem, a to za sprawą mojej niezwykłej biegłości w posługiwaniu się igłą i nicią, czyli dratwą. Mm, o nie, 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 mm, o! Szewczyku Dratewko, czy mógłbyś zszyć ten oto porwany kapturek? Może i mógłbym, ale nie bez butów. Jak zapewne wiecie, szewc bez butów chodzi, a tak się składa, że moje buty siedmiomilowe zresztą ukradł mi niedawno pewien...
Przepraszam, ale kim ty jesteś? Księciem z bajki? Złą macochą? Dzielnym gajowym?
Jak to kim? Jak to kim jestem? No przecież chyba widać. Jestem żabą. Przynajmniej tak mi się zdaje.
A to przepraszam.
Hał, hał, hał. A, smok! Inaczej go sobie wyobrażałem.
Nie zbliżać się! Jestem groźny i wściekły. Zionę, dyszę, dymię i pożeram. Będę rozmawiał tylko z oficjalnym przedstawicielem Królowej Śniegu.
Koledzy, przepraszam, ale pozwólcie, że przedstawię Baba Jaga. Ali Baba Jaga.
Jasiu i Małgosiu, aleście wyrośli.
Chyba bierze nas szanowna żaba Jaga za kogoś innego. Jestem Kret Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Akurat. Drugi raz mnie nie nabierzecie.
Ali Baba Jaga straciła swój dom z piernika, o czym już wiecie. Przepraszam, jeśli się powtarzam.
To była piękna chatka. Kto wie, może dałoby się ją jeszcze jakoś odbudować.
Ehem, no nie sądzę.
Ten oto magiczny grzebień to jedyna rzecz, jaką udało mi się dotychczas zgromadzić.
Reksio i Kretes postanowili złapać kota i odzyskać szewczykowe buty siedmiomilowe.
O, miodek się wylał. Ale piękne kwiatki. To chyba nie zabudki, co? A chodź do wujcia. Aha, mam cię, wąsaty kradzieju. Hał, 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 hał. No ale grunt, że buty po nim zostały.
Proszę, oto twoje buty. Serdeczne dzięki. Jeśli macie coś do zszycia, zacerowania, tudzież załatania, chętnie się wam odwdzięczę. Szewczyku Dratewko, czy mógłbyś zszyć ten oto porwany kapturek? Oczywiście. Proszę.
Przepraszam, czy mogę podziękować? A oto słynna chatka z piernika i nie mniej słynna karoca Kopciuszka. Obie w marnym stanie po niefortunnej pomyłce dobrej wróżki, która wyczarowała woźnicę i stangretów z trzech myszek, niestety ślepych, za co naturalnie serdecznie was przepraszam.
Ktoś się szamocze w tym...
Przepraszamy, ale przychodzimy z pomocą.
A, dziękuję. Jestem Calineczka. A w nagrodę, że mnie uratowaliście, dam wam wszystko, co posiadam, czyli to oto magiczne ziarenko, które znalazłam.
Ho, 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 piękne ziarenko, wielkie dzięki. Mm, la, la. Proszę, czerwony kapturku, oto twój czerwony kapturek.
Ho, ho! Zszyty, jak się patrzy. Dziękuję. Proszę, oto koszyczek pełen smakołyków. Przeproś od nas babcię.
A to co za beczka? Co tam trzymasz, szewczyku? Niestety, to tajemnica. Tajemnica, która nie ma nic wspólnego z żadnym smokiem.
A po co ci te materace, żabo? No, tak się składa, że mamy tutaj jedno takie magiczne ziarenko.
Reksio wręczył żabie ziarenko, które żaba natychmiast zasadziła pod materacem i ułożyła się do snu. I wtedy, nagle,
No, a, a to co za chaszcze?
Aj, zdrzemnęłam się. Y, nie czuję żadnego ziarnka. Musi być, że jednak jestem zwykłą żabą. Mm, mówi
Reksio postanowił wspiąć się na potężną łodygę. Zaczyna pewno tak. Kontynuuj grę.
Uuu. Uuu. Tak tu siedzę i myślę, że gdzieś tam moja Moli czeka na powrót swojego kretesa. Uuu. Uuu. Au, au. Uuu. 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 Hej, czuję coś. Tu mnie coś gniecie pod łopatką. A, to ty. A, przepraszam, ale ze mnie nie zdara. Uuu. Hej, Ksiu, jak tam? Wszystko dobrze?
Witam! Może niekoniecznie widać to na pierwszy rzut oka, ale jestem królową i do tego <laughs> śniegu.
Hał, hał, hał.
Przepraszam, ale przepraszam.
Zapy zapytaj o Chrumburaka. Hał, hał.
Jestem pewna, że Chrumburak pojawi się we właściwym momencie naszej przygody, jak na wieprza ma niesamowite wyczucie czasu. <laughs>
Zapytaj o krainę baj. Zapytaj o żaby. Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
Słyszałam o tych potworach. Zdecydowanie nie są z naszej bajki. Kto wie, może one za tym wszystkim stoją.
Zapytaj o żaby. Hał, hał.
No więc wszyscy są teraz żabami i, i, i nie wiadomo dlaczego, a, a także co z tym zrobić.
Zapytaj o krainę bajek. Zap, zapy, hał, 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 hał.
Oj, złe to czasy dla krainy bajek, bardzo złe. Nie dosyć, że roztopił mi się pałac wraz z górą lodową, na której stał, to jeszcze wszyscy zamienili się w żaby.
Zapytaj o to, czy możesz jej jakoś po... Hał, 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 hał.
O, zdecydowanie! Mam dla ciebie, Reksiu, dwa zadania. Po pierwsze, coś nie pozwala mi zamrozić mojej góry. Znajdź i wyeliminuj przyczynę. Jak się z tym uporasz, zdobądź dla mnie, uwaga, nowy, wspaniały pałac. Mianuję cię królewskim inspektorem.
Zapytaj o problemy z zamrażaniem góry. Hał, hał.
Co próbuje rzucić czar zamrażania, to po chwili wszystko spływa. Tak jakby ktoś od spodu wszystko podgrzewał.
Zapytaj o problemy z pałacem.
A to insza inszość. W czym mógłbym pomóc?
Chodzi o to, żebyś przestał ziać ogniem, bo roztopiłeś górę i pałac Królowej Śniegu.
Hmm, bardzo bym chciał. Niestety jakiś, nie powiem kto, cały czas faszeruje mnie siarką.
A to drań.
Znajdźcie gagatka i pozbądźcie się raz na zawsze tej jego siarki. To przestanę roztapiać elementy krajobrazu. Słowo smoka.
Mamy siarkę, tylko nie wiemy, jak się jej pozbyć na dobre.
Są sposoby, niekoniecznie popularne akurat tu, w krainie bajek. Czy wiecie, że siarka jest łatwopalna?
Niech sobie smok wyobrazi, że odpowiedzialnym za to trucie siarką był nie kto inny, a sam Dratewka Szewczyk. La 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 la.
Znajdźcie gagatka i pozbądźcie się raz na zawsze tej jego siarki. To przestanę roztapiać elementy krajobrazu.
To by było tyle, dzięki, cześć.
Zapisz, czy na pewno tak. Zapisz sta, wy, czy na pewno tak.
Słowo smoka.